Witam serdecznie w kolejnej audycji na kanale. Moi drodzy, czy LGBT jest ideologią? Oczywiście, że tak. Otóż, żeby coś było ideologią, jest taka cała definicja, moi drodzy, w politologii, taka cudowna nauka, która nam opisuje, co się odpierdziela naokoło nas. Otóż w politologii istnieje definicja ideologii. Ideologia, moi drodzy, musi spełniać kryteria trzech fundamentów. Pierwszym tym fundamentem jest to, żeby ideologia posiadała swoje dogmaty. Drugim fundamentem, drugim filarem, żeby coś było nazywane ideologią, jest to, że ideologia musi posiadać swoje symbole. Symbole, z którymi warto się identyfikować. Symbole, z którymi członkowie tej ideologii, wyznawcy tej ideologii się mogą łączyć, które skupiają ich wokół siebie. I trzecim punktem, trzecim filarem, żeby stwierdzić, czy coś jest ideologią, jest istnienie tak zwanych świętych i męczenników za sprawę. Czy LGBT jest ideologią w takim razie? Oczywiście, że tak. Moi drodzy, po pierwsze, pierwszy filar. Czy LGBT, moi drodzy, posiada zestaw dogmatów? Oczywiście, że tak. LGBT zakłada, że orientacje i wszelkiego rodzaju fetysze, zboczenia, wszelkiego rodzaju parafilie są sobie równe i nie istnieje według nich obiektywny wskaźnik, który by mówił, który by stwierdzał, że hetero jest w jakikolwiek sposób lepsze niż na przykład homo albo trans. To jest ich dogmat. Oni, mało tego, ten filar mówi nie tylko o dogmatach w formie, nazwijmy to stereotypowo pozytywno-ideologicznych, tak? W sensie nie tylko postulaty, które są promowane, ale także oparte na mitach, na stereotypach. No i na przykład jednym z takich mitów, na którym opiera się cały ruch LGBT, jest to, że całe amerykańskie towarzystwo psychiatryczne było za usunięciem homoseksualizmu z listy chorób, co jest wierutną bzdurą, co udowadniałem kilkukrotnie, nawet podczas rozmów z lewakami pod swoimi filmami i postami na Facebooku. Nie całe to towarzystwo było za usunięciem homoseksualizmu z listy chorób. A chcę wam zwrócić uwagę, że Ilość naukowców z tego samego towarzystwa, która była absolutnie przeciwna temu, wynosiła prawie 40%. To było 37,8%, moi drodzy. To nie jest mała liczba. Ktoś, kto twierdzi, że Amerykańskie Towarzystwo Psychiatryczne posiada na tyle duży autorytet, by stwierdzać coś takiego i wpływać na Światową Organizację Zdrowia, czyli WHO. Ktoś, kto twierdzi, że członkowie tego typu towarzystwa są szurami tylko dlatego, że się z nimi nie zgadza, jest de facto fanatykiem. Wyznaje dogmaty, wierzy w mity, wierzy w stereotypy. Na przykład stereotypy typu jeżeli jesteś przeciwko homo, to znaczy, że twoje życie musi być na pewno smutne i na pewno musisz być fanatykiem religijnym. Z czym też się spotykałem. Czy ruch LGBT posiada dogmaty, pierwszy filar, żeby uznać ruch LGBT za ideologię? Oczywiście, że tak. Czy ruch LGBT posiada symbole? Międzynarodowym symbolem LGBT, ruchu LGBT jest tęcza z 6 kolorami. Oczywiście, że posiada swoje symbole, z którymi mogą się identyfikować. I trzeba być ślepym, trzeba być zamkniętym w jakiejś bańce informacyjnej i zakłamywać świat, by twierdzić, że tak nie jest. Jeżeli ktoś posiada konto na Facebooku, to wie, że istnieją nakładki tęczowe. Jeśli ktokolwiek kiedykolwiek wszedł na Google'a, to wie, że kiedy jest Pride Month, a zwłaszcza kiedy jest ten weekend dumy w Polsce na przykład, no to oczywiście, że Google zmienia się w tęczowy. Jeśli ktoś wchodzi na Twittera, to samo, Snap to samo. Jeśli ktokolwiek twierdzi, że tęcza nie jest tego typu symbolem, to ja się zapytam skromnie, a co jest budowane w tym momencie na Placu Zbawiciela po raz kolejny tuż przed kościołem? Tęcza. Sześciokolorowa tęcza. Oczywiście, że ruch LGBT posiada swoje symbole, z którymi się identyfikuje, pod którymi się spotyka, które wstawia, które ustawia na filtry, którymi po prostu machają podczas swoich parad. Tak, i nie tylko taki symbol, moi drodzy. Mianowicie oni też się posługują, tak jak mamy takie tradycyjne symbole damsko-męskie, w sensie mężczyzna to kółeczko i strzałeczka, a kobieta to kółeczko i krzyżyk na dole. Tak oni rysują całą gamę innych symboli, bo tak, no na przykład po kościołach tym maziają. Więc oczywiście ruch LGBT posiada swoje symbole, z którymi się identyfikują. Zatem mamy już dwa filary, moi drodzy. Istnieją dogmaty oparte na stereotypach, mitach oraz wierzeniach. Istnieją jak najbardziej symbole, I pytanie, czy posiadają swoich męczenników i świętych za sprawę. Jasne, że tak. Margot na przykład. Biedny chłopak, który po prostu zaatakował samochód od proliferów. No biedny, biedny, nie? Męczennik. Czy posiada swoich świętych? No ależ oczywiście, że tak. No przecież posiadają Biedronia, który jest teraz prezydentem Słupska, pewnie wybrany bez względu na swoją homoseksualność. No na pewno mieszkańcy Słupska nie mieli świadomości tego, kogo wybierają, prawda? Tak samo na przykład był ten Krzysztof Bęgowski, czyli aka Anna, jak się ona tam nazywała? Ta cała Anna Grodzka, tak? Cała masa jest świętych i męczenników homoseksualizmu, tego całego ruchu LGBT i transów, tak? Czy więc posiada trzeci filar? Oczywiście, że tak. Więc jakim prawem, ja się pytam, oni kłamią, te ruchy kłamią, że nie są ideologią, tylko ludźmi. Na tej samej zasadzie można twierdzić, że nazizm, że narodowy socjalizm to była ideologia, nie ludzie, mimo że to ludzie innym ludziom gotowali piekło. Moi drodzy, ruch LGBT jest ideologią, co nie zmienia faktu, że poszczególne literki, które reprezentują konkretne, nazwijmy to, zboczenia, to coś zupełnie innego. Geje to geje. Żyją wśród nas od tysięcy lat. To nie jest to, że oni istnieją i to, że się zachowują w taki czy inny sposób, nie jest żadnym argumentem, by ich prześladować, gnoić, poniżać, bić czy traktować jak gorszych. Tak samo transy, transe są od zawsze. To jest oczywiste, moi drodzy. I tutaj trzeba zaznaczyć, nikt normalny nie popiera lania gejów. Nikt. Więc co to za argument, moi drodzy? Istnieje ideologia i cała masa gejów i lesbijek, którzy są absolutnie przeciwni tej ideologii, bo są świadomi tego, że ten ruch cały międzynarodowy LGBT tylko ośmiesza ich codzienne problemy, tylko ośmiesza ich skłonności i tylko ośmiesza ich samych. Wy myślicie, że taki normalny gej, tak szczerze lewacy, wy myślicie, że taki normalny gej, który żyłby na przykład w mieszkaniu obok mnie, chciałby być identyfikowany z facetem, który łazi z piórami w tyłku, który nosi dildo na czole, albo z tym facetem jak na ostatniej paradzie równości, który prowadził własną żonę, z tego co rozumiem, przy akompaniamencie swojego dziecka na smyczy?
No moi drodzy, naprawdę uważacie, że normalny homoś chciałby być utożsamiany z kimś takim? No nie, prawda? I normalny gej jest temu przeciwny. Normalna lesba jest temu przeciwna. Normalni ludzie, którzy mają tego typu skłonności, w żaden sposób nie wspierają ruchu LGBT, który jest ideologią. Ideologią, która zakłada, że każda forma przeżywania seksualności jest taka sama, równie dobra i równie naturalna, jak zwykłe hetero. Oni to wiedzą. A ruch LGBT rości sobie bezprawnie prawo do reprezentacji wszystkich ludzi ze wszystkimi zaburzeniami. I szczerze wam powiem, trzeba być naprawdę ślepym, albo świadomie kłamać, albo być manipulantem, który dokonuje tej manipulacji na innych z powodu pieniędzy czy wpływów politycznych, by twierdzić, że ruch LGBT nie jest ideologią, chociaż spełnia wszystkie możliwe definicje ideologii. Ruch LGBT jako taki, moi drodzy, powinien zostać zakazany w Polsce jako szkodliwy społecznie, szkodliwy kulturowo, szkodliwy religijnie, szkodliwy dla tradycji, szkodliwy dla naszej obyczajowości, szkodliwy dla naszego podejścia do konstytucji, prawa, do nierozerwalności małżeństw, do stabilności małżeństw, czyli fundamentu tak naprawdę demografii oraz kultury. Ruch LGBT powinien zostać absolutnie zakazany. W 100% zakazane powinno być promowanie tego typu ideologii. A każdy facet, który by chodził i próbował w ramach edukacji seksualnej nauczać, że to jest tak samo dobra forma przeżywania seksualności jak każda inna, powinien pójść siedzieć za molestowanie dzieci. I tyle. Co nie zmienia faktu, że normalni geje, normalne lesbijki, którzy się nie afiszują publicznie z tym, co robią, bo są świadomi tego, że to nie jest normalne, ich należy szanować i zostawić w świętym spokoju. I tutaj, moi drodzy koledzy kibice, bo znam kilku kibiców, którzy potrafią, i nie tylko kibiców, którzy potrafią zlać homo, kiedy na przykład się dowiedzą, tak? Nie widzą tego, ale się dowiedzą o tym. Nie lejcie tych ludzi. Oni i tak przeżyją jedno pokolenie i ich nie będzie.
Nie zostawią dzieci. To jest oczywiste, moi drodzy. Cały ruch, cała ideologia oparta na aborcji, na rewolucji seksualnej, wszystkie te feministki, każdy z nich, kto się tak drze o tym, że nie powinno być dzieci, że każda forma przeżywania seksualności jest okej, to wszystko skupia się tylko na tym pokoleniu. Ich nie będzie. Nasze dzieci już nie będą się musiały z tym użerać. Pozwólcie im robić sobie w ich domach, oczywiście tylko w ich domach, co chcą. Natomiast kiedy wychodzą z tym publicznie, wtedy reagujcie, ale absolutnie ich nie lejcie. No nic, dzięki za wysłuchanie, do usłyszenia.